Dzień dobry, witam was serdecznie na dzisiejszym odcinku z O S P Swojska. W ogóle czemu nie było ostatnio O S P Swojska? Ostatnio odcinek z O S P Swojska. Czekajcie, jak się przesunę w ogóle z ulicy, postoję na ulicy. E, był. No już wam mówię, czemu ja mam w ogóle włączony internet, skoro mam swój własny internet w domu. To nie jest niczym dziwnym, chyba większość ludzi ma. Nie wiem, czy nie mówię za cicho trochę. O, ja nie mogę. Ostatni odcinek z O S P Swojska był miesiąc temu i dlaczego? No może zauważyć, że nie ma wozów strażackich. Yy, one są tam, tylko że powiem takie, jeśli oglądaliście, że ostatnio zostały w tym miejscu, gdzie kończyliśmy akcję. Wszystkie tam zostały. Tylko ten z Łożuka zamieniliśmy, bo ostatnio wyszedł ten. No. I jeszcze jeden wóz doszedł. Tutaj to sobie musimy stąd odjechać już. Myślę, że będą bardziej takie porządki, bo dawno O S P Swojska nie było. Możemy jechać. A, to jest, jak ja w ogóle dawno to nie byłem na tym, na tej mapie też. Na tym zapisie, która jest przeznaczona tylko do S P Swojska oczywiście. Ale ja <laughs> daleko wyciągnąłem tą drabinę, ja muszę w ogóle tą... Tą, <laughs> czemu powiedziałem tą? Znaczy nie, że to jest źle. Musimy to trochę, jakby to powiedzieć, zwinąć. O! Jak to się mówi, wciągnąć znowu? Nie wiem, jeśli ktoś ogląda, jeśli ogląda, to ktoś, kto się na tym mocno zna, to niech mi powie. Bo ja nie wiem. I mi się to przyda, bo w końcu wtedy będę mówił to tak, jak się powinno. Ja. O. Mi ta straż pożarna. Myślę, że wam też się wtedy będzie dał tak, jak się, jak będę mówił, tak jak się powinno. Ja nie wiem, czy ja teraz mówię tak, jak się powinno, czy nie. W ogóle, jak w rzeczywistości strażacy to robią? Że to z... A, no tak, bo to się robi tak normalnie na tych starych to jest tak, że... Bo zobaczcie, jak to się, jak się rozłoży, to jest się odsłania taki tutaj cały panel, ale to nie ma panela I C, dlatego to się tak tutaj nie robi, to się robi na myszkę, tak jak w większości wozów strażackich. Dobra, i jedziemy sobie najpierw na nim dlk, dlk. O, o, potem ten przejechał sobie. W ogóle mm, nie zdziwcie się.
Tu jest to dalej włączone, ja nie mogę. Jest jakieś jakby wywaliło grę, bo uruchomił mi się wcześniej Steam, bo stwierdził, że musi mi się uruchomić, nie wiem czemu, ale w ogóle teraz może teraz y, nic nie będę mówił, bo pokażę wam, jakie ten Mercedes ma super sygnały. Fajnie, takie realistyczne, tak jak w rzeczywistości. Nie wiem, czy... O, to jest nasz Renault Standard, w sensie nie nasz, tylko Robson T V go zrobił oczywiście, z tego co mi wiadomo. Bo w każdym razie u niego był, więc raczej to on robił. Ja nie mogę, ja nie wiem, czy ja stąd teraz wyjadę. O, wyjechał. Trochę ma takie dziwne tekstury, bo to... Nie wiem, czy to przypadkiem... O, tak dziwnie czasem trochę wygląda. Nie wiem, czy to przypadkiem nie by... Tutaj nie wiem, więc nie mówię, ale... Nie wiem, czy przypadkiem to nie był ten... Yy, czy to nie jest konwert z G T A San Andreas, ale nie wiem, więc... Jeśli to oglądasz Roxen T V, to prosiłbym, żebyś mnie poprawił, jeśli źle mówię, bo nie wiem, no i proszę, żebym mnie nie, nie ochrzaniał, bo nie wiem. Po prostu nie wiem. Idziemy sobie. A w ogóle sygnały włączę. Ale szybko tym jedziemy, dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę starym Mercedesem. O ja, <laughs> driftuję. Kiedyś w ogóle miałem taką grę na telefonie, gdzie opis tej gry była gra, gdzie się driftuje. I wszędzie było napisane poczuj klimat driftu, bo było źle przetłumaczone i zamiast driftu to było driftu. W ogóle nie z Wrocławia, ale fajnie. Chyba Wrocławia. Herb Wrocławia? Czy herb? Tak, to jest chyba herb Wrocławia, ale nie jestem pewien. Śmieszne, Wrocławia nie wie, czy to na ten mojego herb. W sensie nie mój, tylko Wrocławia. Dobra, jedziemy. Nie wiem w ogóle, jak my zmieścimy, bo tamte już się ledwo mieszczą. A jeszcze ten doszedł, bo żadnego nie zamieniałem, wszystkie są mega super. Wszystkie te są chyba od Robsten T V. A, y, przepraszam, w ogóle nie wszystkie są od Robsten T V, tylko tam wszystkie prawie oprócz yy, Mana Drapiny i tego. I... I Skody. Zapomniałem w ogóle, jak się tam nazywało, bo dawno to mnie nie było, tak jak już mówiłem, się nie było tutaj. Dlatego mam nadzieję, że czekaliście na tą serię, ale chyba czekaliście, sądząc po tym, jakie wyświetlenia ostatnio.
Ja zgaszę to, bo może to trochę rozgłoszę. Yy, jaki jest mój najpopularniejszy filmik? Nie wiem, czy już wam to mówiłem, ale pierdziele, ten internet jest tak durny, yy, że exit w ogóle jakiś nagrywania mi się uruchomiło na telefonie, yy, że mój najpopularniejszy filmik to jest z osp swojska, pewnie już niektórzy to widzieli, i ma dwieście dwanaście wyświetleń i siedem łapek w górę.
Auto z Polskiej Straży Pożarnej.
To może kawałek.
Mamy Renault z Polskiej Straży Pożarnej.
Nie wiem, czy to było słychać. To był pierwszy odcinek z osp swojska z polskimi wozami strażackimi. Bo już jeden łapek w górę, więc wam po prostu... Co to się zrąbało, że jakieś głosy dziwne się uruchomiły. Eee, więc bardzo wam dziękuję za to, że tyle tam wbiliście wyświetleń, łapek w górę i ogólnie wszystkiego, bo dla mnie to jest od groma. Niektórzy się chwalą tym, że mają po dwieście dwanaście milionów. Ja się tutaj chwalę tym, że się nie chwalę, tylko wam dziękuję za to, że wbiliście dwieście dwanaście samych wyświetleń, nie że jakiś tam tysięcy. To jest jednak dużo w porównaniu do liczby subskrybentów, która wynosi piętnaście już, nie szesnaście, bo ten, bo w sensie nie, bo przed wakacjami, jak tam, w sensie nie przed wakacjami, tym, tylko wcześniej, przed tym moim wyjazdem wakacyjnym, wyjechałem przed tym moim wyjazdem wakacyjnym po prostu miałem szesnaście, potem spadło z niewiadomych powodów do czternastu i w końcu jest już piętnaście, jeszcze brakuje jednej, żeby było tak jak jest. <laughs> Żeby było tak jak jest. Żeby było tak jak było. Mm, jakieś głupotki mówię. Ale chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jak wbijecie ten mm, dwadzieścia pięć subskrypcji, będzie jakiś specjal. Nie wiem, czy to będzie za specjal, ale będzie jakiś na pewno ciekawszy niż tamten z, z okazji dziesięciu subskrypcji, bo szczerze mówiąc muszę przyznać, że taki trochę, nie wiem, chyba trochę nudny był. Więc też po wyświetleniach i że nie cieszył się zbytnią popularnością i w ogóle według łapek w górę był słaby.
O ja, <laughs> żeby rozłożył. Ale to było świetne. Ponieważ hamowałem pod S, a pod X mam ten. Yy, a pod X mam, żeby rozkładać. A, a S i X to obok siebie. To to wciskałem S i tylko też kliknąłem X. I wyszło S X i pierdzielę sobie gadam do tego. No i po prostu się rozłożył. Jedzie czy nie? Mam nadzieję, że nie. Więc nie wiedziałem, czy jedzie. Oczywiście tam patrzyłem. Ale tu jednak nie widać zbytnio dużo. W ogóle, który to jest ten man? A, on też ma fajne te sygnały. Więc kurczę, wyskoczyłem całkowicie. No, a w ogóle chciałem coś sprawdzić. Tego teraz nie widzicie. Ło, nieźle jest w ogóle, bo ten wydajność RAM C P U, co jest w ogóle C P U, nie wiem. Też nie jest tak dobrze. Bo RAM osiemdziesiąt procent teraz jest wykorzystywane pamięci RAM. G P U, nie wiem, czy to jest G P U dziewięćdziesiąt dwa procent. I C P U tak waha się maksymalnie do pięćdziesięciu. Nie wiem, czy wy to widzieliście tam. Więc nie wiem, czy to jest dobrze. Jeśli ktoś, no, jeśli ktoś wie, to niech mi napisze, co się zrąbało. Że ten słupek tej mapy ewidentnie nie, a tej mapy nie. Czemu ten słupek jest w środku jezdni? Co to właściwie? Dobra, nie wnikam. Czemu ten słupek jest w środku jezdni? Głupio to trochę wygląda. Nie wiem, czy tak miało być, że autor tej mapy po prostu zaprezentował świetność polskich dróg, bo tak też czasem jest na polskich drogach, czyli no niestety. Yy, czy po prostu zaprezentowanie i łoja, ale słupki. Co się dzieje z tym ładem? W ogóle wjechałem na słupek, a on i skakał potem, jak widzieliście. Dobra, jedziemy. Na sygnale do remizy. No oczywiście w rzeczywistości pierdzielę, co się dzieje z tym manem? A tutaj to edytowałem trochę przypadkowo, żebym to zedytował, ale to przez grę nie siadłem, <laughs> tylko gdy obróciłem. Yy, nie wiem. Na tej mapie nie edytowałem chyba nigdy. To nie grzebałem w plikach. Ja grzebię tylko w plikach po to, żeby projekt, żeby o, poprawić tam parę rzeczy często, żeby wam się też lepiej oglądało i żeby było ogólnie lepiej.
Ten man coś jest chyba źle przekrążony. Szkoda, że nie... Czemu w ogóle się włączyły te już tamte światła w tamtych domach? Wytłumaczy mi ktoś to? Jest szesnasta pięćdziesiąt osiem. W rzeczywistości oczywiście jest piętnasta trzydzieści trzy. Więc to nieprawda. W sensie piętnasta dwadzieścia czy pięć czy coś takiego. Ja tutaj nie widzę, bo ten... A poza tym ten zegarek się mega śpieszy. To jest w ogóle coś to jest nie tak, bo wszystkie się włączyły. Chyba jeśli to się da, to chyba znowu będą... Jeśli to się da zmienić, to chyba znowu będę musiał grzebać w plikach. A mówiłem, że ostatnio już nie grzebałem w plikach. No to znowu będę grzebał w plikach po to, żeby to zamienić, bo to jest bez sensu. Lepiej, żeby to się włączało około dziewiętnastej, a nie siedemnasta. Jest wiosna. W grze oczywiście. W rzeczywistości jest środek lata, więc... Bo ktoś się pytał mnie, który z tych yy, wozów strażackich mi się najbardziej podoba. Żaden. Wszystkie są tak samo dobre. Wszystkie są super po prostu. Yy, owszem, mało temat niedopracowania, ale to nie są niedopracowania, które jakoś mocno przeszkadzają w rozgrywce, bo jakby to były niedopracowania, które mega przeszkadzały w rozgrywce, to bym po prostu już nie pokazywał tych modów i by ich nie było po prostu i bym też na nich nie grał. Driftuję w ogóle. Yy, no. Ostatnio próbowałem swoich sił z reskinami i nie umiem robić po prostu reskinów. Jeśli ktoś może, to bardzo proszę was, żebyście zrobili po prostu ten poradnik, bo mi się mega przyda. Wy dostaniecie suba i łapkę w górę i serduszko. Yy, no. Jeśli ten, no oczywiście, jeśli skumam to w końcu, jak to się robi, to wtedy dostaniecie to. Yy, no. No i jeszcze mody dostaniecie, a to będzie w sumie najważniejsze, najważniejsze, bo chcę ten poradnik po to, żeby, żebym zrobił mody i większość tych modów będę wydawał, jeśli nie będą to mody, o których nie jestem pewien, czy, mo-, czy można je wydawać.
Bo jeśli nie będę pewien, to nie będę, bo też nie chcę, żebym ja miał problemy, nie chcę, żebyście wy mieli problemy, bo często jest tak, że jakiś ktoś tam zrobi mm, reskin, ludzie go pobierają i potem mają oni problemy za to, że tamten zrobił. To jest akurat bezsensowne, a to nie jest tak naprawdę jego wina, bo po prostu często nie ma opisu, albo ktoś się pyta tego autora, a on to ma po prostu gildę tylko w odbycie. Nie będziemy tutaj coś wycinać. To nie jest przekleństwo. Nie wiem w sumie co mam mówić, bo nie mam w sumie pomysłu, jakby coś było do robienia tutaj póki co, to byśmy coś robili. Jeśli dobrze... A, jeszcze jedna rzecz fajna, mam nadzieję, że dla was. Bo pewnie was to trochę zazwyczaj wkurzało, że... Mm, też to wkurzało, że musiałem to robić, że po prostu na odcinku nie było no, normalnie jakiejś prawdziwej syreny, tylko yy, ja tam udawałem syrenę. To po prostu nie było jak. Nie miałem syreny, niedługo sobie chyba ściągnę taki cosiek. Jeśli się uda. Ja nie wiem, czy to jest ta remiza, czy tam ten cosiek taki zrobił. Uuu, uuu. Jeśli się uda, ściągnę sam cosiek. Gdy nie najwyżej usunę całą remizę w tym w Giants Editorze, Giants Editorze. To chyba postawiłbym tego coś na tutaj gdzieś. Zamiast dwa jest w grze. No to jest dziwne. Gdzieś wszystkie sygnały są wyłączone. Tak, wszystkie sygnały są wyłączone. Tam znowu jedzie pociąg. I jedziemy. W ogóle jakie ten miał sygnały? A, takie. No, znowu się zepsuły głośniki, że nie mogę ich ściszać ani nic. Czasem tak mam, więc przepraszam za to, że często na odcinkach na przykład nic nie słychać tutaj, albo jest na przykład mega głośno. To, to często to jest też z mojej winy, ale często to nie jest z mojej winy, ponieważ po prostu moje głośniki odmawiają współpracy i uważają, że one decydują, jak ma być głośno. No. Już sobie jedziemy.
Ja włączymy, przełączamy na podgląd, bo to trochę za długo będzie trwało, jak będę się przełączał na podgląd. Mm. Tak, zmienię na podgląd. Znaczy nie, że ja nie lubię podglądów w tej grze. No, owszem, czasem w sumie nie lubię, bo są czasem beznadziejne i mega wkurzające. Dlaczego są żółte kaski, skoro to jest O S P? Chociaż ja nie wiem, oni może mają żółte? Chyba mają, ale nie jestem pewien w ogóle, bo to jest reskin. Więc poczekajcie. Mi się wydaje, że... A nie, nie. Poczekajcie, ciężarówki. Znajdziemy sobie ten normalny Fuberkoniec Bark, to jest chyba ten. Tak, to jest ten. On też ma żółte kaski, czyli po prostu albo tak ma być, albo nie wiem po prostu. Ale reskin jest i tak super. Wszystkie mody, które nie są w serii, w sensie, które, wszystkie mody, które nie są w serii, mody do farminga, a nie mówię tam, że są beznadziejne, to są super. Ale ten man jest szybki! sto pięćdziesiąt! Jedzie! Dalej przyspiesza. Będzie sto sześćdziesiąt. O ja! O! O, o jakie drift! sto pięćdziesiąt siedem się nam udało. Może kiedyś na, na mapie Goldcrest Valley spróbuję, bo tam jest taka długa. Prosta. Oj, zobaczymy, czy, do, czy zahamuje przed wjechaniem. O, zahamowanie na, na hamulec chyba na ręcznym było. Dobra. Cofamy, cofamy. O. Trochę sobie tutaj. No, porządki trochę tutaj bardziej robimy. Próbuję dokończyć dzisiaj te porządki. Ogólnie są porządki, że są nowe wozy, strażacy trochę i po prostu malutko się tam pozmieniało, ale jednak troszeczkę się tam pozmieniało. Cofamy. Ja powiem wam coś o P S P Hrubielów, czemu go nie było, bo te na te wozy czekałem, aż wyjdą. Jeszcze czekam na jeden, aż wyjdzie. I jeszcze muszę ściągnąć drugiego i wtedy jak już to będzie, to, to, to wtedy oczywiście, że będzie P S P Hrubielów, bo ja z niego nie chcę rezygnować po pierwszym odcinku. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, bo zaraz skończymy w ogóle.
Poczekajcie, bo ja w ogóle muszę sobie zobaczyć poprzedni odcinek ze S P Swojska, żeby zobaczyć, jak to tam było. Więc przepraszam za to, że przez chwilę nic nie będę. Zamknę wam pokrywę. Jakkolwiek by to nie brzmiało. To jest oczywiste w sumie w wozach strażackich chyba. To oczywiste, że jak się włącza sygnał, to coś pokrywa. Czekajcie, bo ja muszę zobaczyć, jak tutaj były ułożone wozy strażackie. Źle ja to w ogóle ułożyłem. Tam jest ten. Dobra, to poczekajcie. Ten man, tak jak był, czyli on o tutaj będzie, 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 będzie. On tutaj ma być. Czekajcie. A skaniulka ma być obok mannika. Skaniulka ma być obok mannika, jak to w ogóle mówię. Nie wiem, czemu tak mówię, ale okej. Zaraz kończymy, jak będą dwadzieścia pięć minut, to kończymy. Pierdziele, zablokowałem się na przystanku w ogóle niemieckim. Nie wiem czemu. Świetnie, polska mapa i niemiecki przystanek. Najważniejsze jest to, że jest też niemiecki rozkład jazdy. Emhof, Schwarzen, Amberg. Przecież ja nie będę jechał do Amberg. Pierdziele, to jest miejscowość, która się nazywa Swojska, a nie, a nie normalnie jakiś... Pierdziele, no nie mogę. A nie normalnie jakiś... Jak to się nazywa? Emchów. Nie jest Emchów, tylko Swojska. Daj mi damy Emchów. O, i tutaj ma być to. Dobra, i jest git majonez. Teraz sobie podjedziemy Skodą. Jakby ktoś miał wątpliwości do, czego, do tego, jaka to jest Skoda, to jest Skoda dwa tysiące dziewiętnaście. Oczywiście tutaj nie mam pretensji do żadnego autora, tylko tak po prostu. Fajne ma sygnały, takie niemieckie, ale nie przeszkadzają, są nawet fajne. Uja. To jest chyba S L R T? Mi się dobrze wydaje? Tak, to jest chyba S L R T. Uwaga, przejeżdżamy. W ogóle się nie popatrzyłem. Ale było jakby się okazało, że centymetr od nas był pociąg. Uja, to by było super. No nie no, żebym się wywrócił. O, jestem na kołach. Nie ma problemu. Jeszcze tylko dwie minuty odcinka, dlatego Zapraszam do oglądania. Dalej, sprzętu dalej oglądania. Zapraszam do dalszego oglądania. Skoda by się w sumie idealnie nadawała na P S P Hrubielów. Dlatego, że jest P S P, ale tutaj to jest O S P. Ale niech będzie tutaj, bo ja, ale skaczę. O kurczę! Jak to normalnie skacze? Nie no! <laughs> Co to właściwie było? Przewróciłam się i już właściwie wiedziałam, że nie ma szans na to, żebym się odwrócił. A ta Skoda sama z siebie po prostu. Mam tu wszystko gdzieś i się przewróciła na dobry bok. O ja, ale serio mega driftuje. Driftuje. W ogóle jak dużo ludzi ma gdzieś tam lajwidła, nie lajwidła, różne ogólnie swoje nazwy. Pierdzielę tą Skodę. Kończymy to. To chciałem wam tylko powiedzieć, że u nas nie ma takiego czegoś jak drift. U nas jest drift teraz. Przecież wolne. Dobra, bardzo dziękuję za oglądanie, no i do widzenia. Tylko zapiszemy grę sobie i przerwiemy nagrywanie. Bardzo dziękuję za oglądanie, no i do widzenia.